Cześć, tu Kari.
I tu Paulina. Zapraszamy do naszego super zabawnego show Falanza. Co tam, ziomale? Dawno nas nie było.
Dawno nas nie było, ale wracamy w wielkim stylu. Dzisiaj gościem w słowniku slangu będzie Krzysztof.
Krzysztof. Krzysztof, możesz znać Krzysztofa z telewizji.
Dzień dobry, siemano.
Miał parę takich znaczących ról w różnych programach. Jest dość popularną postacią, dlatego też zaprosiliśmy go do naszego programu.
Tak było. A nie ukrywając, sam się trochę też prosiłem, bo <laughs> to jest program bardzo fajny, więc to jest raczej tak, że goście sami tu chcą przychodzić i
Tak.
Tak, to prawda.
to trzeba sobie załatwiać, to trzeba sobie kupić po prostu.
Nie jest łatwo, nie jest łatwo.
Ale nie mówmy o pieniądzach.
Nie mówię o pieniądzach, no, można sobie kupić sympatią na przykład, albo czymś takim.
Czy dzisiaj gramy w słownik slangu?
Tak, słownik slangu.
Słownik slangu?
Słownik slangu, bardzo chętnie.
Słownik slangu miejskiego.
A czy przypomnisz na szybko zasady, Karolina?
Zasady.
Oczywiście. Zabawa polega na tym, że losujemy przypadkowe słowo ze słownika slangu miejski.pl, a potem każdy z nas ma za zadanie podać definicję tego słowa oraz przykład zastosowania. Ten, kto będzie najbliżej prawidłowego znaczenia, zdobywa punkt.
Tak jest. Punkt.
Zabawa no nie jest prosta, nie możemy tutaj oszukiwać. Liczy się kreatywność i poczucie humoru.
I znajomość miasta.
Słuchaj, jesteś gotowy na to wyzwanie?
Tak, czuję się gotowy. Znaczy, przygotowywałem się wiele dni. Ćwiczyłem praktycznie całe życie, chodząc po ulicach i rozmawiając różnymi slangami. Dlatego myślę, że będę tutaj ostrym zawodnikiem.
Dobra, mam pierwsze słowo. Pierwsze słowo to Jadwiga.
Jadwiga.
Tak.
Tak jak imię. Jadwiga to jest żeńska wersja czego?
Jadwiga.
Ga. A, Jadwiga! Dobra, okej.
To może zacznij, skoro jesteś naszym gościem.
Tak. Więc moim zdaniem, proszę Państwa, Jadwiga, i tak też słyszałem, wprawdzie wiele lat temu, ale słyszałem taką definicję, że Jadwiga to jest winopodobny napój owocowy o smaku jagodowym. Ale jagoda to...
Ale czemu Jagoda to Jadwiga?
No taki, bo tam taka goła baba była na etykiecie.
A, okej.
Znaczy właściwie też mogła mieć na imię Jagoda, nie wiem dlaczego, ale...
To tak jak Sherry wiśniowa.
Tak, no, bo zawsze na tych napojach były takie gołe baby na etykiecie, już bardzo dawno temu.
Bo seks się sprzedaje.
Seks się sprzedaje. Jako przykład użycia...
Ale sam używałeś takiego wina?
Nie, ja wina nie używam.
Patrzyłeś. Tylko patrzyłeś jak...
Ja wina nie używam, <laughs> można powiedzieć. Ale wielokrotnie widziałem w sklepie takim osiedlowym człowiek.
Ale no to jak to było bardzo dawno, no to myślałam, że naprawdę bardzo dawno, a ty nie wyglądasz aż tak staro.
No nie, jestem bardzo młody, mam dopiero 19 lat, ale było to całkiem dawno, można powiedzieć, że z 15 lat temu.
Dawno jak dla ciebie.
<clears throat> No.
To jest względne.
Ja mam tyle lat tylko dlatego, że koło 20 postanowiłem, że przestaję się starzeć. Trzeba się przestać starzeć, nie ma co. Pan pod sklepem mi kiedyś taki starzec powiedział: niech pan nie popełni mojego błędu. Tak to było. I jako przykład użycia to może mało kreatywne, że dwie Jadwigi na zeszyt.
No dobra.
Brzmi prawdopodobnie.
Mogło się tak wydarzyć.
Oj.
Mi się wydaje, że Jadwiga to może być jakiś banknot o dużym nominale. Chociaż chyba nie ma żadnych
Nie.
To
kobiet na
Nie,
tak jak
banknotach, ale...
jest.
jagodzianki.
Jak jagodzianki, no.
<laughs> Znowu te jagody.
Jest.
No.
500 chyba teraz wprowadzili i nie wiem, czy nie z królową Jadwigą, bo była taka...
Z kim?
Tak.
Ale na pewno nie nagą.
No. A przykład zastosowania mam taki. Ej, stary, masz 5 złotych na napiwek? Nie, no mam tylko Jadwigi w portfelu.
<laughs>
Fajne macie.
No a ty masz beznadziejne?
No.
No, takie średnie, ale według mnie pasuje.
Dawaj.
Dobra.
Ja bym tak powiedziała.
Mhm.
Jadwiga to inaczej frajer lamus. Przykład zastosowania, no tak się mówi na przykład, ale z ciebie
Jadwiga? Czesiek.
Mówi się.
nie bądź Czesiek, no. To myślałam, że Jadwiga to też jest takie.
Może być, no.
I przykład zastosowania, ja nie idę chyba za szkołę, peniam się.
<laughs>
Oj, nie bądź taka Jadwiga.
Nie bądź Jadwiga, tak.
Dawaj.
Miękka faja.
Miękka faja, dobra.
Miękka faja, no.
Karolina, jeżeli tego nie było w slangu, to myślę, że już się pojawi.
Powiem wam, że tak. Jadwiga tak czasami nazywa się ordynarna stara wersalka slash tapczan, na której śpią goście przebywając u rodziny na wsi. Zwykle pokryta jest ona kwiecistym i orientalnym wzorem. Wpadam jutro, rozstawiaj Jadwigę.
Ale to w takim razie jest slang wiejski, a nie miejski.
No właśnie. I pojawia się drugie pytanie.
No ale to ludzie, którzy są z miasta, mówią tak, że tak, jak tam jadą.
A, jak jadą. Jak jadą.
No chyba nikt nie był blisko.
Nikt, wszyscy po zero.
Ale mieliśmy fajne wszyscy, nie?
No wszyscy.
To jest najważniejsze, nie?
To najważniejsze jest dobra zabawa.
Nie, to nasi widzowie ocenią, czy było fajne.
Tak, żeby było fajne, nie? A to dobrze. No to oceniajcie.
Łapki w górę, 70 subskrypcji, zajebiście dużo.
Ja chcę piątkę.
Dobra, mam słowo. Zapompara.
Zapompara?
Mhm.
Zapompara?
Zapompara.
Zapompara!
Ej, bardzo śmieszne słowo.
<laughs> No mega śmieszne.
Nie mam pojęcia, co ono może znaczyć.
Mi się...
Może coś z pompa albo ra,
Albo para.
zapomnieć.
Zapomnieć.
Zapompara. Para, która o wielu rzeczach zapomina.
Zapompara.
No to już wyczerpaliśmy i nie ma teraz na odpowiedzi.
Zapompara. Ja mam odpowiedź i w ogóle starałam się w swojej odpowiedzi, w sensie przykładzie zastosowania, użyć jakiegoś przysłowia.
To jest ekologiczny.
No dobra, no to podziel się.
O!
Chociaż wydaje mi się, że to przysłowie
Dobra.
Nie istnieje. Jeżeli tam jest słowo zapompara, to na bank nie istnieje.
nie istnieje.
Ale może od dzisiaj będzie.
Znaczy jak ty powiesz, to zacznie istnieć, tak?
No, dokładnie.
Po długich namysłach uznałam, że zapompara to może być popitka zapijka. Przykład zastosowania.
Mm.
Stary, dawaj następnego. Kto polewa, ten nie śpiewa.
<laughs>
Dlaczego?
No to jest takiego przysłowie. Jest dużo takich powiedzeń właśnie z piciem wody, nie?
Nie, no to, że coś ktoś mówi, to nie pije?
No ale są jakieś przysłowia z piciem, nie?
Są.
Co?
No to ja właśnie nie mogłam...
Krótkie picie wydłuża życie, czy jakoś tak?
Częste picie
Częste picie
Skraca życie.
skraca życie.
skraca życie,
No
<laughs> Nie
tak? No,
to ja tu mam
wiem.
na przykład.
podobne. Kto polewa, ten nie śpiewa.
No.
<laughs> A on mu na to odpowiada.
Zapompara.
A jest zapompara.
No dobra, no.
Że on się chętnie napije, ale tylko za pomparą.
No dobra.
Wiecie, to ma też sens, bo na przykład ludzie często <laughs> nie lubią grać w takie gry, że nie wiem, trzeba na siłę coś śpiewać, więc jak nie
Mhm.
No tak.
chcesz śpiewać, to
To polewasz.
To polewasz.
polewasz po prostu.
Ma sens.
Uczciwie, uczciwie, to ma sens.
I to cię jakby pozwala zrezygnować.
No mam czynny udział w zabawie.
Ja polewałem, tak.
Tak, bo jest czynny udział w zabawie i tak, jest fajnie, nie?
I tak, i po prostu nie pijesz, bo musisz matkę odwieźć do domu.
Tak.
No.
No coś tam.
Tylko dwa piwka.
Tak, tylko dwa piwka i trochę zaśpiewam.
I tak, max dwie.
Dwie piosenki najwyżej, nie trzy.
A ty co wymyśliłeś?
Fajnie. Ja wymyśliłem, że zapompara to jest taka osoba, co chodzi latem w takich klapkach z pomponem na czubku.
Taki Aladdin trochę.
Ale wiecie, o które klapki chodzi, nie?
Tak,
Tak.
Są takie z takim pomponikiem.
no.
No i ta zapompara sobie idzie w tych klapuszkach, tak stuka.
Zapompara sobie.
Zapompara sobie idzie, bo pompar to jest takie miejsce, taki budynek i tam coś jest.
Mhm.
I tam powiedzmy pompar, tam sklep albo coś, tak się nazywa. I ona tam idzie za tego pompara.
<laughs> Żeby zajarać szluga.
No cokolwiek zrobić. No. Idzie za tego pompara, jeszcze ma te pompony. Przykład użycia taki osiedlowy. Ej stary, ale ta twoja maniura to za pompara. A mogę jeszcze przysłowie powiedzieć za pomparą?
Tak, tak. No.
Tak, kto za pompary chodzi, ten sobie szkodzi.
Kto pod kim zapompara, ten sam się tak staje.
Ten sam?
Mi się wydaje, że zapompara to jest taki stary samochód gruchot.
Może być.
I mówi typ do mordy typiary.
Typ do mordy typiary.
<laughs> Siema mordo. Może cię podwiozę na tę imprezę, na którą idziesz. Co ty, Cezary? Tą swoją zapomparą?
<laughs>
Zapompara. Osoba wredna, chamska lub olewająca innych. Ej, Olaf, wiesz czemu Maxa dziś nie ma? Nie, ta zapompara znowu mi nie odpisuje.
O, no to za pompara.
Zostać obywatelem Chin.
Zostać obywatelem Chin?
<laughs> Tak, to coś znaczy.
I to jest jakiś gryps, tak?
Mhm. O, użyję też przysłowie.
No.
Dobra.
No dobra, to teraz ja zacznę. Wydaje mi się, że zostać obywatelem Chin to się dzieje wtedy, kiedy zatrudnią cię w takiej dużej fabryce i wyobraziłam sobie, że siedzi takich pięciu koleżków na przykład w domu i jeden z nich bardzo często z nimi spędzał czas, ale teraz nie może, bo został zatrudniony w fabryce samochodów i on mówi tak. Niby zostałem obywatelem Chin i nie mogę się teraz z wami tak często spotykać, no ale wiecie, kwit się zgadza, a apetyt rośnie w miarę jedzenia. To jest możliwe, że teraz wyjdę na jakiegoś totalnego rasistę, takiego
A!
Nie,
wiecie...
Nie, nie, to nie, nic.
nie.
Nie!
W ogóle nie.
A to mnie uspokoiliście. Co wy pomyśleliście?
Mogę ja?
No dawaj.
Tak? Bo słuchajcie, tu jakby muszę powiedzieć takie backstory. Na Pradze Południe jest osiedle Gocław i w środku Gocławia, tam z przodu przy Ostrobramskiej, takie coś, co się nazywa Przyczółek Grochowski.
No.
I tam jest najdłuższy blok w Polsce i na świecie, ma 1,5 kilometra, jest taki pozakręcany. Tak?
Pokażesz nam go kiedyś?
Pokażę wam go. Pokażę. Przy ulicy Motorowej.
Tutaj macie zdjęcie.
Ulica Motorowa.
Taki jest.
Google Maps.
Na ten blok się mówi Pekin, więc sugeruję, że zostać obywatelem Chin to właśnie się tam wprowadzić. I tam, proszę Państwa, niejednokrotnie można było usłyszeć: o, nowy się wprowadził, został obywatelem Chin. No.
Tak? Tak słyszałeś to?
Tak słyszałem, pod okrąglakiem tak zwanym.
Na trzepaku.
Tak.
Może być.
Wiecie co, tak teraz myślę sobie, bo zaobserwowałam, że jak ktoś mówi jakby randomową rzecz, to każdy odpowiada na to może być.
Tak, może tak.
Może być, no.
Więc
To masz rację.
No.
ten kanał powinien się nazywać Może być. No według mnie zostać obywatelem Chin to jest zostać zdrajcą, donieść na ziomków.
Dlaczego?
Dowiesz się, jak przeczytam mój przykład zastosowania.
Dawaj.
Mordo, jeszcze jedna taka akcja i zostaniesz obywatelem Chin. Że tak wygnają go.
A, że wygnają go z osi.
Pozbędą się go z paczki.
Wygonią, pogonią go tam, proszę powiedzieć.
Tak, pogonią go.
Wykluczą wyniki.
Zostać obywatelem Chin. Określenie na bycie zjaranym. Co on ma takie małe oczy?
A,
Benek został obywatelem Chin, no tak, bo ma oczy takie. Ale to też jest rasistowskie.
strasznie rasistowskie.
Moje mniej było rasistowskie. Ej, dobra, to wylosowałam słowo. Chcecie usłyszeć?
Tak, dawaj.
Tak, słuchamy. Jakie? Ciekawe.
Penerycha.
Penerycha. Jakie H?
Przez CH.
CH.
Ja się chwilę zastanowię.
Dobrze.
Ja to w ogóle nie wiem, co to znaczy.
Nigdy nie słyszałem tego słowa.
Ja też pierwszy raz.
Nowe słowo.
Dawaj ten pierwszy.
Penerycha to moim zdaniem jest kobieta zła i pusta, tak jak makaron penne. Taka rura.
O!
O, no to może być.
Taka rura.
Pusta w środku.
Pusta w środku i twarda na zewnątrz.
Chyba że ją ugotujesz.
Ale tylko al dente.
I to chodzi o to, żeby nie rozpieszczać za bardzo.
Nie rozpieszczać.
Nie.
Bo się rozpuści.
Mocno trzymać krótko.
Tak.
Mi się wydaje, że penerycha to jest taka zwała.
Co to znaczy zwała?
Zwała.
Zobaczycie, jak przeczytam przykład zastosowania.
Okej.
Mordo, po tym jaraniu zawsze mam penerychę. Czyli zamułę taką.
Penerychę.
Mhm.
Zamułę.
Zamula mnie.
Zamulam.
Zamułę, ale penerycha.
Tak starzy ludzie mówią zamularz.
Mhm. Mega starzy ludzie. Moja babcia zawsze
Naprawdę, no.
Tak
tak do mnie mówi. Co ty znowu zamulasz?
Ale masz penerychę, wnusiu?
<laughs> właśnie. Mi się wydaje, że Penerycha to jest taki wjazd na chatę Hawira i starsi Pawła wyjechali chyba na narty. O, to robimy Penerychę do niego.
No tak.
No, ja myślę, że może być.
Może być.
<laughs> Może.
Może być.
Penerycha, znana zazwyczaj w środowiskach menelskich dziwka o ponad 25-letnim stażu pracy.
Tak. O.
Działa często na własną rękę, bowiem żaden alfons nie chce mieć jej w swoich szeregach. Tak zwana beczka bez dna. Cena usługi takiej <laughs> penerychy waha się w granicach 10-20 zł, co często powoduje dylemat natury seks czy alkohol u lokalnych lumpów pijackich skurwysynów. Widziałem ostatnio lumpa z kurwą. Tak, tak, tu w okolicach pełno takich penerych.
No to my mamy po zero, ale ty to
No, byłem blisko, bo to jednak
No, pół.
pół punkta ci dam.
byłem, pół mogę, tak, sobie zapisać. Dobrze, zapisuję sobie.
Tak, zapisz sobie. Szybki Lopez.
Szybki Lopez, okej.
Szybki Lopez.
Ja się zainspiruję tym, co dzisiaj oglądałam.
Dobra.
Opowiem wam zaraz.
To ty zacznij, Krzysztof.
Znowu ja zaczynam. Dobrze, więc szybki Lopez to moim zdaniem swojego rodzaju eufemizm, którym należy nazwać taką osobę, chłopca na dyskotece, który jest taki, wiecie, taki szybki, ma szybkie okulary i zaczepia dziewczyny, żeby szybko gdzieś z nim pójść i je tam chce molestować lub w inny sposób skłonić do poddania się tam różnym rzeczom.
Szybki jest. O, szybkie okulary, no. A może one z własnej woli tam idą?
No tak, no ale on namawia w sensie, no namawia, żeby mogły wyrazić własną wolę i tam chodzić.
Ale on tak szybko uderza, no.
I właśnie tak jako przykład użycia to mogę podać coś takiego, że podchodzi, wiecie, szybkie okulary ma,
Szybki kolo, no.
Nazwijmy go Grzegorz.
podchodzi, nazwijmy go Grzegorz, nie?
Typowy Grzesiek.
No, podchodzi, ej mała, co tam z nieba spadłaś, bla, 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 nie? Tego, chodź tam ze mną na parking, pokażę ci tego, samochód, jaki fajny, mama, potem się drinka napijemy, bo ona mówi, nie bądź taki szybki Lopez.
Nie.
Najpierw drinka.
Nie.
Najpierw drinka dawaj, stary, no.
Tak.
Widziałeś taką akcję na żywo kiedyś?
Widziałem.
Sam był tym prowodorem.
Ja byłem tym... Nie, ja byłem ofiarą.
Tobie drinki, właśnie, drinki tobie
<laughs>
Ja byłem ofiarą, ja nigdy nie byłem prowodyrem czegoś takiego.
proponowali. Mhm. Ja właśnie też czuję, że ty mogłeś być ofiarą, nie
No dobra.
Tak.
prowodyrem.
No tak. Ja jestem bliska tej samej definicji, bo to, co ja sobie wyobraziłam, też dzieje się na takiej dyskotece
No.
Mhm.
Mhm.
i to jest taki podrywacz uderza prosto z mostu.
Prosto.
Przykład zastosowania. Mała, może pójdziemy do mnie. Hola, hola, amigos. Co ty taki szybki Lopez?
O.
Że on od razu jakby bez wstępu, od razu dawaj do mnie.
Mhm. Od razu. Dobrze, że nie zniósł spodni od razu, no.
No tak, dokładnie.
Bo wiecie, bo to ten Amigos, Lopez, to taka dyskoteka, hiszpański temat,
Tak.
Enrique
taka, wiecie, tak,
Loko, loko.
Iglesias, no.
Loco, Mexico. Są takie dyskoteki, ja to wiem, gdzie to jest.
Bywasz?
Byłem raz, ale fatalnie.
Nie polecasz, bo podrywają tylko i drinki proponują.
Nie, ja nawet nie powiem nazwy, bo nie zapłacili, żeby reklamować, ale to...
A weź. Właśnie, chyba że teraz nam ktoś zapłaci. Tytułem wstępu oglądałam dzisiaj Rodzinny Interes i tam był taki kolo, który, tak, serial taki, na TV Puls, bardzo gorąco polecam.
Serial, tak? Powiedzmy tak.
I nie zapłacili mi za to.
To darmowe, no.
Ja to polecam, bo mi się bardzo podoba. I mi się wydaje, że Szybki Lopez to jest taki typ, który wyłudza ubezpieczenia.
A.
<laughs> I że... <laughs> Bo tam był taki odcinek, że typ jakby jeździł samochodem i powodował wypadki, że to niby nie z jego winy, a ludzie mu płacili ubezpieczenia i on na tym zarabiał i na tym żył.
Mhm. Mm.
I tam był taki plan, że coś tam podpali jakiś samochód, że tam będą zwłoki z kostnicy. W ogóle, no tak, zajebista, zajebista opcja.
Upozorowany wypadek, tak.
I przykład zastosowania, zrobię tylko szybkiego Lopeza i możemy jechać na wakacje do Ustki. Super pomysł, stary.
I teraz co to znaczy? Szybki Lopez. Sposób picia piwa.
O.
Polegający na zrobieniu małej dziurki u dołu bocznej ścianki puszki. Następnie puszkę przystawiamy do ust i samodzielnie, bądź z czyjąś pomocą, otwieramy puszkę w tradycyjny sposób.
Tak.
Browar wpływa pod niezłym ciśnieniem, dzięki czemu bardzo szybko go opróżniamy.
No nic, to już koniec tej gry. Nie była zbyt fortunna, na pewno nie dla nas. I wynik też nie jest zbyt zadowalający, ale to jednak zwycięstwo.
Grałem.
Krzysztof pół punkta, my po zero, więc gratulacje.
Brawo.
Dziękuję.
Jako nagrodę dostajesz od nas zaproszenie do kolejnego odcinka.
Dziękuję.
Mhm.
Dziękuję.
I to bezpłatne.
Zaproszenie przyjmuję.
Nie musimy uścisnąć rękę.
To musi przez mój management przejść, ale
Okej.
Tu i tu z Karoliną i jeszcze z Karoliną ścisnę.
tu.
Tak, więc gratulacje dla Krzysztofa.
Tak, tu można. Dziękuję.
Dziękujemy Wam za uwagę. Subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie.
Tak. Tu i tu.
Pozdrawiamy serdecznie.
Tak. Pa.
Followujcie. Siemano.
Pa. No
Siemano.
Jak?
dawajcie.
A, że wszyscy mówimy, bo ja
No.
Wszyscy mówimy?
myślałam, że zapomniałaś, jak się mówi.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Dobra, 3, 4.
No.
4.
Pa.
Pa.
Pa! Proponuję też sprawdzić horoskop, tak potem może żebyśmy <laughs>
No, dobra.
Jadwigi.
dla Jadwigi, co tam dzisiaj przewidziano. Tak, horoskop.
Ale to chyba nie jest imię, tylko raczej kiedy się urodzisz.
No tak.
Nie, okej. To moja wina.
Imiennik, jeżeli już.
To jest moja wina. Tak się mówi często w języku potocznym. Nomen omen.
Tak się mówi, no.
To po łacinie znaczy nomen, czyli imię, omen wróżbą. Imię jest wróżbą. To znaczy nomen omen.
Zaraz wygooglamy.
Czyli imię jest wróżbą, więc może jest i jakiś wróżbita, co z imienia wróży.
Wróżbita Jadwig.
Może powiedzieć, o, kanał Falanza jest nomen omen hitem, albo coś. Nie, to też nie pasuje. <laughs>
Może tak naprawdę nikt nie wie, jak się tego używa. To jest coś takiego, że masz jakąś postać, która się nazywa Janusz i mówisz, o, to jest Janusz z rodzinnego interesu, nomen omen, i że Janusz to twój dziadek.
Nie. Tak.
Coś takiego.
Nie, to też nie. Nie, to by było notabene wtedy jest, bo to się często ludziom myli. Mam legitną definicję nomen omen.
No.
Nomen omen działa tak, że ktoś może powiedzieć, słuchajcie, załóżmy, że ktoś ma pseudonim uliczny Bolec. Na niektórych dzielnicach tak mnie nazywają. No i potem rozmawiają dwie inne osoby o tej osobie o pseudonimie Bolec i niezły z niego nomen omen Bolec, czyli że i taki ma pseudonim i to słowo go opisuje, że jest bolcem.
Masz rację, jest bolcem.
No.
Dobra, już rozumiem.
Tak to działa. To nie.